Bonjour la France. Witaj, Francjo. Zapraszam do wysłuchania przeglądu wydarzeń tygodnia, a dzisiaj mowa będzie o tym, że Polacy we Francji wybierali parlament w Warszawie. Francja protestuje przeciwko inwazji Turków na syryjskich Kurdów. Szkocka wpadka francuskiej policji. Wielka wystawa Toulouse-Lautreca w Grand Palais. Powolna piłka przegrywa z Tajfunem. Około jedenastu tysięcy osób zapisało się w komisjach wyborczych w Paryżu, na północnych i południowych przedmieściach stolicy. W Lille, na północy Francji, gdzie co piąty mieszkaniec ma polskie korzenie, w Rennes, w Strasburgu i w Toulouse. To oficjalne dane. Natomiast dochodzi do tej liczby pokaźna grupa Polaków, którzy znaleźli się nad Sekwaną przelotem, bo przyjechali tu w sprawach zawodowych, brali udział w konferencjach naukowych lub po prostu z wycieczkami turystycznymi. Zaopatrzeni w odpowiednie zaświadczenia pobrane w kraju nie musieli się rejestrować, a skoro według szacunkowych ocen około pięć procent zapisanych nie stawiło się na wyborach, to zatem frekwencja była na pewno imponująca. Przed Pałacem Monako, w którym mieści się ambasada R P, chwilami kolejka wychodziła nie tylko poza bramę, ale ogonek kończył się na bulwarach Inwalidów. Kontrola, jak i sama, nazwijmy to, odprawa, przebiegały sprawnie, jedynie na wolną kabinę niekiedy trzeba było nieco poczekać. Czekających pojawiły się pytania o to, czy Polacy mieszkający od wielu lat poza krajem mają moralne, bo obywatelskie mają, prawo, by decydować o tym, kto rządzi nad Wisłą. Głosy były podzielone, ale większość była jednak zdania, że powinni brać udział w wyborach, bo po pierwsze, wielu ma w kraju rodziny, bliskich i przyjaciół, często prowadzą z nimi konsultacje, jak głosować i na kogo. Po drugie, wielu też chce wrócić po jakimś czasie do kraju. Czy gdy odłożą nieco pieniędzy, czy już na emeryturę i wcale nie jest im obojętne, jak ten ich kraj i powrót będą wyglądały. Faktem jest, co wykazały badania socjolingwistyczne, że te powroty bywają bardzo trudne. Portorykanie, którzy za chlebem wywędrowali do U S A, gdy wracali do siebie, to czuli się, jakby siedzieli na płocie. Żadną nóżką nie stąpali po ziemi, bo to już nie był ich świat portorykański, ten nowy mówił innym językiem, a oni jednak nie czuli się Amerykanami. Ktoś z polskich repatriantów kiedyś skarżył się na to, że Boże Narodzenie w Polsce już jest po ciemku, już o trzeciej po południu, a we Francji światło dzienne trwa dłużej. To bardzo przeszkadzało. Nie można wypić kieliszka wina i prowadzić, nie można dostać ślimaków po burgundzku, a tutaj z kolei flaki z Caen są tak wyjałowione, że potrzebne są do nich tony majeranku. A zatem czy po trzydziestu latach pobytu poza Polską Polak z Francji, z Londynu czy z Nowego Jorku ma prawo głosować do Sejmu, który będzie decydował o losie mieszkańców Bieszczad, Zakopanego, Wrocławia, Łodzi czy Gdańska? W kolejce większość mówiła, że tak.
Prezydent Macron protestuje, politycy uważają, że mecz w ramach eliminacji do Mistrzostw Europy w piłce nożnej Francja-Turcja powinien być odwołany. Po pierwsze, bo w spotkaniu z Albanią piłkarze po zdobyciu gola, piłkarze tureccy, salutowali jak wojskowi, a to w obecnym kontekście politycznym jest niedopuszczalne. Po drugie, bo miesza się sport z polityką. Mają się zająć tym europejskie władze piłkarskie. A po trzecie, bo trwa masakra Kurdów w Syrii. Turecka armia bombarduje i zabija mężczyzn, kobiety i dzieci. Pośrednim sprawcą jest Trump, który jeszcze raz dał sygnał, że jest człowiekiem przymulonym o zerowej perspektywie, tym bardziej w skali światowej. Nakazał ze strefy zajmowanej przez Kurdów północno-wschodniej Syrii wycofać wojska amerykańskie. To było zielone światło dla Erdogana, który musiał zafundować sobie jakiś sukces na zewnątrz Turcji, bo na rodzimym podwórku sytuacja ekonomiczna ma się kiepsko, a Europa jak to Europa strzela obcasami, pobrzękuje szabelką i miele bezzębnymi dziąsłami jakieś tam słówka o sankcjach. Policja francuska strzeliła sobie, mówiąc językiem sportowym, samobójczego gola. Ktoś zadzwonił w samolocie z Paryża do Glasgow. Jest poszukiwany od ośmiu lat mężczyzna podejrzany o zamordowanie żony i czworga dzieci. Za późno, by zmusić samolot do lądowania, ale zaalarmowano Szkotów i ci chociaż nie w kiltach, a jednak skuteczni w działaniu zwinęli faceta do aresztu. Jego sąsiedzi na zachodnich obrzeżach Paryża od razu mówili o pomyłce, bo to był spokojny człowiek. Bywał u nich na kolacji, uwielbiał podróże, a jakiś czas temu ożenił się ze Szkotką. No i skrupulatni mieszkańcy krainy whisky, czy po galicku wody życia oraz wspaniałej poezji Burnsa nie byli przekonani, iż chodzi o właściwego człowieka. Jego odciski palców nie do końca się zgadzały, zrobili badania D N A i okazało się, że mądry Szkot przed Szkodą to nie ten gość. Policja francuska trafiła kulą w płot. Swoją drogą, jak to się dzieje, że człowiek poszukiwany przez Francję i Interpol przez osiem lat mógł się skutecznie ukrywać. Co więcej, ponoć swobodnie podróżował po świecie. Był na przykład w Australii. Fantastyczna wystawa w Grand Palais. Toulouse-Lautrec, który nadużywał absyntu i prostytutek, w związku z czym, podobnie jak Wyspiański, zmarł na syfilizm. Był jednak genialnym artystą. Żył tyle co Van Gogh, trzydzieści siedem lat. W Grand Palais możemy obejrzeć ponad dwieście jego obrazów, grafiki i jedynych w swoim rodzaju plakatów. Rozkosz barw, cudowna linia, kreska zachwycająca. Wykraczał jednak poza tematykę kabaretu i alkowy. Na wystawie pokazano także automobilistę, co było odzwierciedleniem pasji twórcy do zmieniającego się świata. Zaglądał nie tylko w sekretne miejsca, ale i za kulisy teatrów i oper. Wystawa czynna jest do dwudziestego siódmego stycznia. Piłkarze Francji w krainie najstarszego parlamentu współczesnej Europy, założonego w dziewięćset trzydziestym Roku Althingu, krainy niebywałej z punktu widzenia także piłkarskiego, a nie tylko lingwistycznego, iż mogą czytać stare runy, a Francuzi, by sięgnąć po Villona czy Anglicy Beowulfa, muszą studiować stare wersje języka. Przywieźli skromniutkie jeden zero po karnym podyktowanym za kontrowersyjny faul na Griezmannie. Ten to by dopiero zachwycił wielbicieli Commedia dell'arte. Zaś w Japonii odwołano mecz Francja-Anglia w rugby. To trochę tak, jakby stwierdzono, że bitwa pod Azincourt się nie odbędzie, bo w rugby wojna stuletnia się nie skończyła. Powodem był tajfun, jaki szalał nad wyspami japońskimi. Kilkadziesiąt osób zginęło. Powodzie, straty. Powstaje jedno pytanie. Dlaczego lekkoatletów zmusza się, by mdleli i by ich zwożono na wózkach inwalidzkich na Mistrzostwach Świata w Dosze, w stolicy Kataru, gdzie nawet w nocy żar dech odbiera, a Puchar Świata w rugby wyznacza się w Japonii w okresie tajfunów. No cóż, miała rację Liza Minnelli, gdy śpiewała w kabarecie Money makes the world go round, the world go round. Pieniądz kręci naszym światem. Oj, kręci, kręci. I to wszystko w naszym spotkaniu. Dziękuję za uwagę. Zapraszam za tydzień. Do usłyszenia.